Tu opowieść o latach zapomnianych przez czas, o krainach, których nie zwiedził żaden z nas. Waleczny człowieczek, dziewczynka i pies, Zuzia, to ona tam jest. Przygody i baśni wciąż o tym mówią. To ona i Muniek z opresji ratują. Są mali, a znaczą tak wiele. Zuzia i Muniek to twoi przyjaciele. Zuzia, dziewczynka, dzielna, nieduża. Zuzia w świecie dinozaurów nie ma miejsca dla ciamajdów.
Hej, dzieciaki, przygotowani na przygodę życia? No to ruszajmy. Przenosimy się w czasy, o których świat już zapomniał. Do magicznych krain pełnych tajemnic. Poznajcie Zuzię. To mała dziewczynka o wielkim sercu, większym niż dinozaur. Zuzia nie jest sama, bo zawsze towarzyszy jej wierny kompan, Muniek, mały piesek z wielką odwagą. Razem tworzą duet nie do zdarcia. Nic ich nie przestraszy. Żadne wyzwanie nie jest zbyt trudne. Czy to smoki ziejące ogniem, czy tajemnicze zamki, Zuzia i Muniek zawsze są gotowi do pomocy. Pewnego dnia, w krainie, gdzie dinozaury wciąż chodzą po ziemi, Zuzia i Muniek wyruszyli na swoją największą przygodę. Dinozaury były ogromne i groźne, ale Zuzia wiedziała, nie wolno się poddawać. Miejsca dla strachliwych pup nie ma, mówiła Zuzia, mocno ściskając dłoń Munka. Razem pokonywali gęstą dżunglę, wspinali się na wysokie skały i pokonywali rwące rzeki. Nagle usłyszeli ciche skomlenie. To był mały dinozaur uwięziony w sieci. Zuzia bez chwili wahania ruszyła na pomoc, a Muniek szczekał ostrzegawczo. Zuzia przecięła sieć, uwalniając malucha. Dinozaur spojrzał na nią z wdzięcznością. Zuzia wiedziała, że zyskała nowego przyjaciela, ale to był dopiero początek przygód. Wkrótce odkryli, że sieć to element większego planu złego czarodzieja, który chciał zapanować nad krainą. Musimy go powstrzymać, powiedziała Zuzia z iskierkami w oczach. Razem z Muniem i nowym przyjacielem, małym dinozaurem, wyruszyli na spotkanie z czarodziejem. Po drodze dołączyła do nich świnka morska o imieniu Kwika, zwana też Imbirką. Nakarmili ją trawą i mleczem, aby nie kwiczała za głośno. To była trudna walka, pełna krzyków Zuzi, szczekania Muńka i kwiczenia Imbirki.
Czarodziej, znudzony hałasem, postanowił przenieść się z powrotem do krainy króla Kubusia. Zuzia z kompanami ruszyli w pogoń za czarodziejem, ale to już inna historia w następnym odcinku. Bohaterami, o których bajki będą krążyć przez długie lata. Niezależnie od tego, jakie przygody czekają na nich w przyszłości, jedno jest pewne: Zuzia, Muniek i Imbirka zawsze będą waszymi przyjaciółmi, gotowymi do działania. A teraz, dzieciaki, pamiętajcie, wy też możecie być bohaterami, jeśli tylko uwierzycie w siebie. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie. I pamiętajcie, każda przygoda zaczyna się od małego kroku, więc ruszajcie w świat, odkrywajcie nowe miejsca i bawcie się dobrze, bo każda chwila może być początkiem czegoś niesamowitego. Pamiętajcie, że każda przygoda, nawet ta najmniejsza, może prowadzić do wielkich odkryć. Planujcie swoje przygody, odkrywajcie nowe miejsca i bawcie się przy tym świetnie. Zuzia, Muniek i Imbirka zawsze będą z wami, gotowi na nowe wyzwania. Marzenia są początkiem każdej przygody, więc nie przestawajcie marzyć. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie, dzieciaki.
Czy to dziś jaskinia, czy też dzika świnia, to nie ma znaczenia i nic to nie zmienia, bo Zuzia i Mumio ze wszystkim mieli już do czynienia, już do czynienia. To opowieść o latach zapomnianych przez czas, o krainach, których nie zwiedził żaden z nas. Waleczny człowieczek, dziewczynka i pies, Zuzia to ona tam jest. Przygody i baśni wciąż o tym mówią, to ona i Muniek z opresji ratują. Są mali, a znaczą tak wiele. Zuzia i Muniek to twoi przyjaciele. O, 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 o. Zuzia, dziewczynka, dzielna, nieduża. O, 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 o. Zuzia w świecie dinozaurów nie ma miejsca dla ciamajdów. Przygody i baśni wciąż o tym mówią, to ona i Muniek z opresji ratują. Są mali, a znaczą tak wiele. Zuzia i Muniek to twoi przyjaciele. Zuzia, dziewczynka, dzielna, nieduża. Zuzia w świecie dinozaurów nie ma miejsca dla ciamajdów. Czy to dziś jaskinia, czy też dzika świnia, to nie ma znaczenia i nic to nie zmienia, bo Zuzia i Mumio ze wszystkim mieli już do czynienia, już do czynienia.